Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj będziemy wykorzystywali to, co Wam tłumaczyłam w podpunkcie B w poprzednim zadaniu. No bo jeżeli mamy wyraz pierwszy i mamy wyraz czwarty i my chcemy podać ogólny wzór na ciąg arytmetyczny, to jak zawsze musimy znać wyraz pierwszy. No, wiemy, że wynosi cztery, ale musimy też podać różnicę, a tej różnicy nie znamy. No to zobaczcie, mamy wyraz pierwszy, czyli ja sobie zapiszę to w ten sposób. Mam wyraz pierwszy, drugi, w kolejności trzeci i tutaj mamy wyraz czwarty, ponieważ wiemy, że tu mamy cztery, a tutaj mamy dziesięć. Czyli to oznacza, że jeżeli do wyrazu pierwszego dodamy jedną różnicę, to znajdziemy się w wyrazie drugim. Tu znowu dodajemy kolejną różnicę, mamy wyraz trzeci. Tu do-, dodajemy różnicę i mamy już wyraz czwarty. Czyli możemy zapisać, że do wyrazu pierwszego dodamy raz, dwa, trzy różnice i to wówczas będzie równe wyrazowi czwartemu. Podstawiamy w miejsce A jeden podstawimy cztery, w miejsce A cztery podstawimy dziesięć, no i teraz trzy R równa się dziesięć odjąć cztery, bo pamiętajcie, że przenosimy czwórkę na drugą stronę, na stronę prawą, czyli tutaj zmieniamy znak, czyli trzy R równa się sześć, obustronnie dzielimy przez trzy, zatem R wynosi dwa. No i znamy różnicę. No i faktycznie zauważcie, cztery plus R, czyli plus dwa to będzie sześć, sześć plus dwa to osiem, osiem plus dwa to będzie dziesięć, czyli tutaj z treścią zadania jak najbardziej wszystko nam się zgadza. My byśmy chcieli podać wzór ogólny na ciąg, czyli korzystamy sobie z tego, zatem A N to będzie A jeden, czyli cztery, dodać n odjąć jeden razy r, czyli razy dwa. Mnożymy najpierw, czyli cztery przepiszmy, n razy dwa to dwa n, minus jeden razy dwa to minus dwa, no i jeszcze redukcja wyrazów podobnych, czyli mamy dwa n, cztery odjąć dwa to będzie dwa, to jest wzór ogólny na ten ciąg.